Dzień dobry, witam Państwa. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i zapraszam na dzisiejszy program, który poświęcony będzie przeglądowi sytuacji na wykresach określonych instrumentów finansowych. A zaczniemy od euro P L N, dlatego że wczoraj było ciekawie, a dziś jeszcze, jeszcze będzie ciekawie, bo o godzinie piętnastej, czyli krótko po tym, kiedy ja skończę do Państwa mówić, wystartuje konferencja prasowa prezesa Narodowego, Narodowego Banku Polskiego. Konferencja poświęcona ocenie bieżącej sytuacji ekonomicznej w Polsce. Jak widzi, jak widzą tutaj Państwo, godzina dziewiąta, godzina piętnasta, dziewiątego lutego. Natomiast konferencja, którą będzie można oglądać na stronach Narodowego Banku Polskiego, będzie po wczorajszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych. No i ta decyzja miała spory wpływ na notowania złotego, taki wpływ bezpośredni, bowiem tuż po jej publikacji, czyli po godzinie piętnastej pięćdziesiąt, złoty zaczął tracić na wartości. To był ten ruch tutaj na parze euro P L N gdzieś z okolic cztery pięćdziesiąt dwa czterdzieści, cztery pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt do dziennego maksimum na poziomie w okolicach cztery pięćdziesiąt cztery czterdzieści, ten, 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 ten ruch do góry. Później zatrzymanie i po godzinie szesnastej, dokładnie to była godzina szesnasta zero osiem, kiedy został opublikowany komunikat po posiedzeniu Rady, złoty zaczął, zaczął się umacniać i, i odrabiać te wcześniejsze straty. Skąd ten ruch na złotym wczoraj i jakie to będzie miało przełożenie na zachowanie złotego w najbliższej przyszłości? Po pierwsze, sama decyzja podwyżka stóp o pięćdziesiąt punktów bazowych została przyjęta z pewnym rozczarowaniem, no bo była część rynku, która dopuszczała możliwość podwyższenia stóp procentowych o pięćdziesiąt punktów bazowych, więc to, to te, te pięćdziesiąt punktów było w cenach, było zdyskontowane. Rynek częściowo grał nawet na większą, grał pod większą podwyżkę. Stąd też takie, takie rozczarowanie. Natomiast to, co pojawiło się w komunikacie, już było sygnałem, no powiedzmy jastrzębi, tak? Rada, po pierwsze inwestorzy dowiedzieli się z komunikatu, że Rada podniosła stopę rezerwy obowiązkowej z dwóch procent do trzech i pół procent. No i w, wyczytali w komunikacie, tam w komunikacie pojawiło się takie zdanie, którego używa, e, używał już od pewnego czasu, od kilku tygodni prezes Narodowego Banku Polskiego, że aprecjacja złotego byłaby spójno, e, spójna z polityką e, pieniężną uprawianą przez, e, przez Radę, czyli pojawił się taki sygnał wskazujący, że Narodowemu Bankowi Polskiemu i Radzie zależy na tym, żeby złoty był mocniejszy i to akurat nie dziwi, bo o ile podwyżki stóp procentowych zaczną oddziaływać na, na, na inflację i obniżać inflację dopiero gdzieś tam wiosną, może, może latem, tak samo umocnienie złotego w sposób taki bezpośredni i, i szybki mogłoby tę inflację nieco, nieco obniżyć. Rynek więc doszedł do wniosku, że, że ta presja na mocniejszego złotego ze strony i Rady, i Narodowego Banku Polskiego to jest czynnik, pod który warto zagrać. Stąd też, jak tu Państwo widzą, w tej chwili na no niespełna pół godziny przed konferencją prezesa Narodowego Banku Polskiego złoty czeka w okolicach poziomu cztery, cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt jeden. A tak to wygląda już na wykresie dziennym. Trzeci kolejny dzień umocnienia złotego do, do, do wspólnej waluty. Powrót w okolice minimów styczniowych, a jednocześnie powrót w okolice taką takiej szerokiej strefy, strefy wsparcia, którą tworzy minimum z lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, minimum z września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, okrągły poziom cztery pięćdziesiąt i właśnie te styczniowe, styczniowe minima. Wsparcie jest dość znaczące i jego trwałe przełamanie będzie też wymagało pojawienia się nowych impulsów. Już moim zdaniem nie wystarczy, że prezes Glapiński powtórzy dziś, że mocny złoty jest korzystny i stopy procentowe będą dalej podnoszone. Tutaj już potrzeba, rynek już musi mieć przekonanie, że stopy procentowe wzrosną minimum do czterech, czterech procent. Dlaczego to jest potrzebne? Bo w ostatnim czasie sytuacja troszeczkę się zmieniła, tak? Rosną, wzrosły oczekiwania na podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, ale też przyspieszyły, przyspieszeniu uległy oczekiwania na podwyżki stóp procentowych w strefie euro. Po ostatnim posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego Pomimo tej poniedziałkowej deklaracji, tych, tych, tych słów Lagarde, że nie trzeba będzie, nie trzeba będzie mocno podnosić stóp procentowych w Eurolandzie, rynek gra pod podwyżki stóp procentowych w strefie euro, a to zmienia ten punkt odniesienia, więc Rada będzie musiała tutaj mocniej podnosić stopy procentowe, żeby to znalazło przełożenie na mocniejszego, mocniejszego złotego. Więc przełamanie tej, tej strefy, tej strefy powiedzmy między cztery czterdzieści dziewięć a cztery pięćdziesiąt pięćdziesiąt, takiej ogólnie określonej, będzie wymagać już nowych impulsów. Mam spore wątpliwości, czy uda się prezesowi Glapińskiego, Glapińskiemu na tyle, na tyle wzmocnić dzisiaj złotego, żeby ta strefa została zaatakowana, aczkolwiek została przełamana. Aczkolwiek sam atak jest bardzo, na nią bardzo, bardzo, bardzo realny. Nie byłoby takiej sytuacji i, i pewnie już od pewnego czasu złoty byłby w relacji do euro poniżej cztery pięćdziesiąt, gdyby nie z jego notowanie, notowaniami nie wiązały się inne ryzyka. Cały czas musimy pamiętać, że jest ryzyko związane z no w zasadzie już brakiem funduszów z K P O, czyli Krajowy, Krajowego Planu Odbudowy. szesnastego lutego, i tę datę przypominam, te, y, ma być wyrok w sprawie mechanizmu warunkowości, co może oznaczać, że zostaną wstrzymane środki, przynajmniej część środków zostanie wstrzymana, część środków, część funduszy europejskich dla, dla Polski. To są już poważne, poważne ryzyka, których Narodowy Bank Polski i jego słowna interwencja nie, prze, nie, przesko-, nie, przeszko-, nie przeskoczą. Pamiętajmy też, że utrzymuje nam się Utrzymuje nam się ryzyko, ono może w tej chwili jest ignorowane, ale utrzymuje nam się ryzyko agresji Rosji na Ukrainę. Tutaj tym kluczowym, tą, tą, tą kluczową datą jest okres dziesiąty, dwudziesty, dwudziestego lutego, czy, czy chwilę, chwilę, chwilę po tym, więc to też niejako powinno mieć odzwierciedlenie w notowaniach złotego i te dwa czynniki wystarczą, żeby ewentualne spadki poniżej, poniżej no powiedzmy cztery czterdzieści osiem, poniżej cztery pięćdziesiąt, ale tu poniżej cztery cztery pięćdziesiąt, cztery czterdzieści osiem, czyli gdzieś tutaj w okolice, w okolice poziomów nieoglądanych od czerwca, że to one już okażą się dla inwestorów atrakcyjne do kupna wspólnej, wspólnej, wspólnej waluty.
To tyle, jeżeli chodzi o złotego. Układ techniczny oraz sytuacja fundamentalna sugerują, że wsparcie, ta zaznaczona na żółto strefa wsparcia może być atakowana, natomiast szanse na wybicie, pokonanie, przełamanie i trwałe zejście euro P L N poniżej cztery pięćdziesiąt to już jest scenariusz mało, mało prawdopodobny. Mało prawdopodobny również dlatego, że samo euro zaczyna się umacniać, tak? Oczywiście jak popatrzymy na wykres euro P L N, euro U S D, to te wzrosty euro U S D tradycyjnie są dodatnio skorelowane z zachowaniem złotego, czyli im euro U S D jest wyżej, tym złoty jest mocniejszy, ale raczej to będzie się przekładało na osłabienie dolara do złotego, czyli spadek pary U S D P L N, która w odróżnieniu w odróżnieniu od euro P L N może przełamać tę strefę wsparcia, której częścią są styczniowe dołki, i może na trwałe i na dłużej zejść, zejść poniżej tych, tych wsparć, czyli tak najdłużej, na, na dłużej zejść poniżej przełamanej już bariery na poziomie czterech, czterech, czterech złotych. Tutaj jesteśmy sześć groszy poniżej, ale mo-, może zejść niżej i oscylować gdzieś w tym przedziale między trzy siedemdziesiąt dziewięć a, a, a właśnie trzy dziewięćdziesiąt cztery, trzy dziewięćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt cztery, czy nawet w tak, trzy dziewięćdziesiąt cztery, czy cztery zero, taka, taka szeroka, szeroka, szeroka bariera. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację na wykresie euro U S D, no to widzimy, że początek lutego upłynął pod znakiem mocnych wzrostów, wzrostów, które doprowadziły do przełama-, przełamania tej zaznaczonej na różowo linii bessy, linii ośmiomiesięcznej, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiomiesięcznej. Co za tym stało? Najpierw stały dane inflacyjne ze strefy, czy generalnie z Europy Zachodniej, ze, z poszczególnych gospodarek strefy euro, dane, które pokazały, że wbrew rynkowym oczekiwaniom inflacja w Eurolandzie w styczniu nie zacznie, nie zacznie spadać, że ta presja inflacyjna w Europie jest dużo większa niż rynek zakładał. Zwłaszcza to wi-, widać było na przykładzie Niemiec, gdzie owszem spadek miał miejsce, spadek związany z wygaszaniem tych efektów zmian podatkowych, więc efektów, efektów bazy, ale był on dużo, dużo mniejszy niż zakładał rynek, niż wskazywała no, zwykła, zwykła, zwykła matematyka i to później przełożyło się, przełożyło się na zmianę nastawienia Europejskiego Banku Centralnego.
I skutkowało między innymi tym, że Christine Lagarde już nie powtórzyła na konferencji prasowej po ostatnim posiedzeniu tego stwierdzenia, że stopy procentowe w tym roku nie zostaną już podniesione. Jeżeli chodzi o układ techniczny, no to sytuacja jest dość oczywista. Wzrostowe, wzrostowe dywergencje na wskaźnikach, powrót euro U S D powyżej tego, te, tego dołka z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a finalnie wybicie powyżej, powyżej linii Bessy, który, która już była naruszona, naruszona w styczniu, natomiast finalnie to się nie udało. To wszystko sugeruje zmianę trendu na wzrostowy. W tej chwili rynek zatrzymał się tutaj na poziomie styczniowych maksimów, to są okolice jeden czternaście osiemdziesiąt jeden, to ten, ten, ten opór można uzupełnić o okrągły poziom jeden jeden piętnaście i w tej chwili mamy korektę. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tutaj to, co, co powinno się stać dalej, no to tutaj droga do wzrostów jest otwarta. Być może ta korekta jeszcze nie skończy się, nie skończy się w dniu dzisiejszym, że po, po tych dwóch dniach spadków ten dzisiejszy wzrost euro U S D jeszcze nie kończy tej korekty, chociażby dlatego, że pewien znak zapytania pojawia się przy dniu jutrzejszym, kiedy zostaną opublikowane styczniowe dane o inflacji C P I ze Stanów Zjednoczonych, które jeszcze mogą sporo namieszać, namieszać i są ważne, tak, bo to, naj, to jest najważniejsza publikacja tego tygodnia, ale generalnie, generalnie to, co obserwuję w ostatnich dniach, to jest ruch powrotny do przełamanej linii trendu, trendu spadkowego. Finalnie, tak w, naj, w takim najgorszym dla strony popytowej scenariuszu mógłby on sięgnąć właśnie tutaj tejże linii Bessy, czyli to są okolice jeden trzynaście pięćdziesiąt. Natomiast już zejście poniżej jeden trzynaście siedemdziesiąt, tak, tak zaokrąglam trochę, czyli zejście po, poniżej tej długiej, długiej świecy z trzeciego lutego będzie, będzie już trudne. Natomiast takie, takie cofnięcie uważam, że byłoby wykorzystane przez rynek do kupna wspólnej waluty i do gry pod dalsze wzrosty. Wzrosty, które przynajmniej powinny sięgnąć tutaj tej, tej strefy, strefy oporu tworzonej przez lokalne, lokalne maksima z października, z końcówki października, to są poziomy jeden szesnaście dziewięćdziesiąt dwa. Czyli można w tej chwili zaryzykować tezę, że para euro U S D idzie na jeden jeden siedemnaście i ta teza znajduje pełne, ta teza, to, to twierdzenie o zmianie trendu znajduje pełne uzasadnienie, odzwierciedlenie w sytuacji na wykresie, na wykresie tygodniowym, gdzie Długa, no zielona, a w nomenklaturze świecowej biała świeca wskazuje zatrzymanie trendu spadkowego, jego odwrócenie i otwiera drogę pod, do dalszych, dalszych wzrostów. I to nawet w sytuacji, gdybyśmy traktowali to, co się wydarzyło ostatnio, tylko jako, jako taką rozszerzoną, długą, długą korektę, coś na wzór tego, tego odbicia. Więc nawet w takim układzie, w którym traktujemy te wzrosty jako wzrostowe odreagowanie wielomiesięcznego trendu spadkowego, to wciąż droga w okolice jeden siedemnaście jest otwarta. Euro powinno zyskiwać nie tylko do dolara, ale również wobec szwajcarskiego franka. Tutaj mamy bardzo książkowy układ formacji podwójnego, podwójnego dna, również ze wzrostowymi dywergencjami, wstępnymi sygnałami, wstępnymi już faktycznymi sygnałami kupna na, na wskaźnikach przełamanymi, przełamanymi oporami i teraz z ruchem, z ruchem pod, powrotnym, pewną taką korektą po, po, po tych dwóch mocnych widocznych tutaj wystrzałach, wystrzałach w górę. No i w zasadzie mm, cel dla tych wzrostów jest zaznaczony. To są okolice jeden, jeden zero, jeden zero siedem. I podobnie jak w przypadku euro-dolara, ten ruch, jeżeli traktować go nie jako taką faktyczną zmianę trendu, ale tylko jako odbicie, takie gwałtowne, mocne odbicie i, i powrót do tej czerwonej linii trendu spadkowego, no to w zasadzie niezależnie czy jak traktujemy, czy, czy to jest zmiana trendu, zmiana tendencji na wzrostową, czy też taka średnioterminowa, mocna korekta, no to to wszystko w obu przypadkach prowadzi to do jednego wniosku, że droga do jeden zero siedem jest, jest otwarta. Zmiana trendu miała miejsce nie tylko na, nie tylko na, na w przypadku par z euro, ale również na Na, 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 na Bitcoinie. Tutaj musimy troszeczkę na ten rynek spojrzeć najpierw przez pryzmat sytuacji, sytuacji na wykresie tygodniowym. No tutaj widzimy, że mamy taką już długą konsolidację, szeroką taką bardzo, ale jednak konsolidację notowań, którą można zamknąć jakimś rodzajem kanału wzrostowego. Stąd też trzeba przyjmować, że to póki nie pojawią się sygnału, sygnały zmiany tej tendencji, no to w ramach tego, tego, tego szerokiego, bardzo szerokiego trendu bocznego notowania bitcoina będą się, będą się poruszały. No i otóż trzy, ostatnie trzy tygodnie, no dwa i pół, tak, bo mamy pół tygodnia obecnego, dwa i pół tygodnia wzrostów układa się w sygnały zmiany trendu. Po pierwsze, wybicie powyżej trzymiesięcznej linii, linii bessy. Po drugie, to wybicie wzmacnia fakt, że rynek zawrócił i, i wykreślił tutaj formację młota na poziomie luki, luki hossy z dokładnie z dwudziestego szóstego lipca, luki powyżej lipcowego dołka, więc rynek, można powiedzieć, że rynek w tym momencie uznał, że te, że okolice trzydziestu tysięcy dolarów, okolice lipcowego dołka, ale też wzmacnianego przez tutaj ten, ten, ten lokalny dołek sprzed kilku miesięcy, obronią się i, i, i obronią się tutaj nawet można jeszcze dodatkowe, jeszcze dodatkowe wsparcie, wsparcie narysować, że, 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 to, że, że te poziomy obronią się i, i rynek będzie, będzie zawracał. Wzmocnieniem tych sygnałów kupna są oczywiście tutaj wstępne sygnały i poprawa sytuacji na wskaźnikach, natomiast luka z siódmego lutego, to ta zaznaczona niebiesko luka, luka hossy, niejako broni bitcoina przed jeszcze jedną próbą cofnięcia, przed kontratakiem strony, strony podażowej. No to w tym układzie strategia gry powinna zakładać kupno i, i grę na wzrosty ze stop lossami właśnie gdzieś tutaj poniżej, poniżej tej lutowej luki hossy. W scenariuszu najbardziej optymistycznym mamy, jesteśmy w przededniu, czy jesteśmy na początku mocnej kilkumiesięcznej fali wzrostów, podobnej chociażby do tej, do, do tej, do tej fali tutaj z okresu lipiec, listopad dwa tysiące jedenastego. W scenariuszu mniej optymistycznym dla, dla kupujących notowania bitcoina spokojnie mogą, spokojnie mogą wzrosnąć gdzieś do poziomu pięćdziesiąt tysięcy osiemset, pięćdziesiąt tyś-, pięćdziesiąt dwa tysiące, czyli do tej strefy, strefy oporu tworzonej z jednej strony przez pięćdziesięcioprocentowe zniesienie FIBO, z drugiej strony przez lokalne, lokalny szczyt z grudnia. Więc tutaj jest jeszcze o co, o co grać, przynajmniej sześć tysięcy dolarów do, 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 do ugrania i, i, i na to i, i, i taki scenariusz trzeba w tej chwili, w tej chwili w przypadku tej pary obstawiać. Na zakończenie jeszcze krótki rzut oka na sytuację na, na, na indeksach, sytuację na instrumentach w oparciu, w oparciu o indeksy. No tutaj zarówno na, na DAX-ie, na DAX-ie może nawet mniej, ale też to, to widać, jak i na S and P widać, że póki co strategia kupowania dołków dalej, dalej jest dobrą, dobrą strategią i, i w tej chwili no w zasadzie nie ma mocnych przesłanek za tym, żeby ta szeroka strefa wsparcia na, na DAX-ie, czy, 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 czy znacznie węższa, ale te równie mocna strefa wsparcia w okolicach czterdziestu trzech tysięcy trzystu punktów na S and P była, była zagrożona. Co więcej, w tej chwili, w tej chwili trzeba się liczyć z tym, że powoli jesteśmy w takim trendzie wzrostowym, który powoli będzie dążył w kierunku, w kierunku rekordów. Tym samym odrzucam taką możliwość, że, jest, że na, na, na tym rynku mamy do czynienia z jakimś ruchem powrotnym w kierunku właśnie tutaj tej widocznej, zaznaczonej na niebiesko linii, linii poprowadzonej po, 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 po tych średnioterminowych dołkach. Przede wszystkim dlatego, że ten ruch był za duży, tak? Gdyby to był normalny ruch powrotny, to, to on w ostateczności powinien zacząć się gdzieś, gdzieś w okolicach cztery tysiące, cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt punktów, czyli po przełamaniu już tego wsparcia, ale też po, po spadku poniżej tych, tych dołków z początku, z początku grudnia. Natomiast zejście w tym momencie no prawie do, do, do czterech tysięcy dwustu punktów, później cofnięcie i dopiero odbicie w zasadzie W zasadzie nijak się ma do tezy o, o wykonaniu ruchu, ruchu powrotnego. Więc tu skłaniałbym się, jeżeli chodzi o rynek amerykańskiej akcji, do tego, że jesteśmy w fazie powolne, powolnych wzrostów. Być może tutaj jeszcze będzie bardzo nerwowo, ale bez ryzyka przekroczenia cztery cztery trzysta, czy, czy nawet zbliżenia się jakoś istotnego do, do, do cztery trzysta i powoli ten rynek będzie szedł w kierunku, wracał w kierunku historycznych rekordów. No, po takim oczywiście mocnym tąpnięciu, jaki, jaki obserwowaliśmy w styczniu, oczywiście ten powrót do rekordów pewnie będzie rozciągnięty w czasie, natomiast być może gdzieś w maju, w czerwcu te, te, te rekordy zostaną, zostaną poprawione. I to wszystko, co dla Państwa na dziś przygotowałem. Żegnam się z Państwa, zapraszam w poniedziałek na tradycyjny już przegląd nie wykresów, nie sytuacji technicznej, ale głównych wydarzeń, które w drugim tygodniu lutego będą, w trzecim tygodniu już, w trzecim tygodniu lutego będą absorbowały uwagę rynków finansowych. Dziś się z Państwem, z Państwem żegnam, dziękuję, do widzenia.